Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak wykonać taką próbkę robioną na okrągło. Tak ona wygląda. Zobaczcie, z tej strony wygląda tak normalnie, z tyłu ma takie paseczki, jest ona bardzo łatwa do zrobienia. Niektóre wzory właśnie wymagają od nas takich próbek robionych na okrągło i ja właśnie dzisiaj Wam pokażę, jak taką próbkę zrobić. Słuchajcie, jest ona bardzo łatwa do wykonania. Możecie wykonać ją zwykłymi drutami prostymi albo pończoszniczymi, tak to, jak to jest u mnie, to tutaj zależy od Was. Tak więc zachęcam Was do pracy. Ok, słuchajcie, narzucamy sobie liczbę naszych oczek na próbkę. Ja tutaj narzucę jakąś przykładową liczbę, to totalnie tutaj teraz nie ma znaczenia. Ok, żeby Wam pokazać, jak zrobić próbkę na okrągło. Zwróćcie też uwagę, że spokojnie możemy to zrobić drutami prostymi. Ja mam tutaj druty pończosznicze i spokojnie możemy też nimi zrobić naszą próbkę. Dobra. A, zrobię jeszcze ze dwa. Ok. Tak to wygląda. Tak wyglądają oczka narzucone. I teraz zobaczcie, co robimy. Normalnie byśmy pracowali w taki sposób, że po prostu byśmy przekręcili nasze druty i pracowalibyśmy z tej strony w tę stronę, prawda? Ale my przeciągamy sobie nasze oczka tutaj. Tutaj jest nasza nitka, która prowadzi do kłębka. I teraz zobaczcie, co robimy. Nią będziemy pracować. Tutaj ją sobie przekładamy. Ok. I właśnie tą niteczką teraz będziemy pracować. Zobaczcie, przerabiam oczka prawe. Uważam na pierwsze oczko, żeby nie zaciągnąć za bardzo. I przerabiam moje oczka w ten sposób do samego końca. Dobra. I teraz zobaczcie, jak już mamy zrobiony ten pierwszy rząd, powtarzamy tę czynność, czyli wszystkie oczka przenosimy na tę stronę. Nitka, która prowadzi do kłębka, jest z tej strony, widać to. My ją łapiemy, bo nią właśnie cały czas pracujemy. Zobaczcie. I uważamy, aby pierwszego oczka za bardzo nie zaciągnąć. I przerabiamy.
W ten sposób. I słuchajcie, cały czas powtarzamy tę czynność. Tak to wygląda. Przeciągamy nasze oczka i cały czas tutaj pracujemy tą nitką. Zobaczcie, tak to wygląda. Ja nie będę robiła już dłuższej próbki. Z tej strony wygląda w taki sposób. No a z tej wiadomo w taki sposób. Robicie ją na długość taką, jaką potrzebujecie. Później oczywiście pierzecie, blokujecie i mierzycie. Tak więc tak wygląda próbka robiona na okrągło. Bardzo prosty i fajny sposób. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znaliście, znacie, korzystacie. I tymczasem pozdrawiam. Hejka.